Siemano, siemano, z strony MrMasterDawid, a to jest pierwszy odcinek z Plague Inc. Evolved. Tak, będziemy grać na trybie jednoosobowym jako bakteria. I tak, od razu powiem. Plague Inc. Evolved to jest gra, w której musimy po prostu zarazić cały, cały świat. Jak ktoś widział na przykład u Mandzia, u Gimpera lub u na przykład kogo jeszcze? Jeden taki kurde youtuber. Soshibo. Oni przyszli to już całe. Jednak ja udało mi się zrobić bakterię, wirusa grzyba, robaka, neuroxa, pasożyta priona, wirusa nekroa i nanowirusa jeszcze nie. A więc zaczniemy od bakterii. Odblokowałem trochę genów, więc tak, pierwszy gen, który ja biorę, otrzymaj bonusowe DNA poprzez zbijanie pomarańczowych baniek DNA. Kreacjonista, nie, darwinista. Zwiększa prawdopodobieństwo mutacji twojej zarazy. <coughs> Aquaracyd zwiększa zaraźliwość twojej zarazy drogą wodną. Oksorowy daje twojej zarazie bonus w suchym środowisku i dodatkowe DNA przy dewolucji. Będziemy grać na normalnym. Nazywamy swoją zarazę. Powiedzmy, że możemy CSGO, możemy Minecraft, możemy kurde Turtezin, ale myślę, że nazwiemy to przyjacielem. Przyjaciel. Dobra, wydamy Plague Inc. Jesteś nową bakterią, aby wygrać. Musisz dewoluować różne rzeczy, bla bla bla. Wybierz kraj, aby rozpocząć swoją zarazę. Możemy zacząć w Europie, a więc może możemy zacząć gdzieś w Wielkiej Brytanii, w Niemczech, ale najszybciej leci to gdzieś w Afryce lub w Azji, więc może tak zaczniemy w Indiach. To jest biedny kraj. No tak, po pierwsze co musimy zrobić? Przez owady, bo to bardzo daje nam zaraźliwość. Tutaj mamy wszystko. Tutaj pięknie pokazane. Mamy pierwszego zarażonego. Możemy przyspieszyć, jak mamy jeden, to jest to. A, zbijamy. Ja dostałem 4, wy może dwie, jak nie macie takiego zastosowania. Lub jak damy 2 to podwójnie, 3 to potrójnie. Więc gramy, żeby szybko to leciało.
Szybko owad i przez powietrze. By poszło gdzieś. No jak widać, tak leci. No na prawą stronę. Oczywiście żartuję. Dobra. Mamy małą dotkliwość, wzrost śmiertelności jeszcze. Dajemy kaszel od razu. Zakazujemy setki powoli. O, kolejne dane. Możemy przez szczury iść. Ponieważ to jest biedny kraj. To jest... Nie, to nawet nie jest aż taki biedny, ale jak widać, no to dużo myszy leci. Ciepły kraj. Za 11 to by się przyda. Już zakażam tysiące. Zarażam, a nie zakażam, ale okej. Nie, jak to się nazywa? Ja jeszcze nie miałem w ogóle biologii ani niczego. Okej. Lena. Ile? 11, dobra. Chyba mam za głośno ta muzyka, ale okej. 10 milionów. Jesteśmy w Azji Wschodniej, jesteśmy w Chinach, jesteśmy w Pakistanie. No, mamy nowe już. I poleciliśmy prosto do USA, czyli odporność na obydwa, bo Europa to zimna, no i tutaj też dosyć zimno jest. Jak będziemy w Kanadzie, to może możemy przypłynąć się gdzieś do Grenlandii. No i z Ind tak fajnie. O, mamy interes bardzo. Bardzo dobrze. Szybko to leci. Mamy Irak. Zaraz może do Syrii pójdziemy. Mamy Egipt. Dobra. RPA. Rosja. I robimy najlepiej sobie o tak już, żeby tak szybko nas nie wyleczyli. No już miliardy. Zapalenie płuc niedobrze, ponieważ to jest... O, dostajemy jeszcze 4, więc dużo. Daje to nam dużo tego, więc to też najlepiej. Nudność może być, bezsenność, paranoja, już bardzo dużo dotkliwości, więc może nie. O, pięknie poszło. Jeszcze do Grenlandii bardzo fajnie by było. Na zimność. Odporność bakteryjna 1, 2.
Potrzebujemy przenoszenie przez to. Bo nie, przez to, bo to dużo nam da. Zaraz gdzieś do Filipin trafimy. W Australii jesteśmy. Okej, już zaczynałem robić. Bardzo niedobrze. Odporność bakteryjna trzeci najwyraźniej. O, patrz. Ja... Wymioty, tam będzie już biegunka powoli, więc niedobrze. Kichanie może być. No i tutaj już powoli będziemy mogli zabijać. Więc trzeba się przygotować. Mamy Bałkany. Wymioty nie. Bo za dużo dotkliwości powoli mamy. Okej. Będą nas szybko leczyli już. Dobra. Mamy sporą zaraźliwość już. I tak, możemy już przez to. Jest po prostu zimny kraj i tyle. Czy my zabijemy? Nie. Okej. O, pięknie, mamy wysepki. Uhu, ale leci. Jeszcze do Grenlandii nie poszło. To jest najgorsze. Dobra, może już... Nie, żeby było mniej tkliwości raczej. No chyba za późno to już zrobiłem. Powoli, zaraz Grenlandia. Pięknie. Egipt przewodzi nad globalnymi lekami. Musimy zbijać. Immunosupresja. Nie, nie chcę zabijać jeszcze, powiedziałem. Już kogoś zabiłem, nie? Nie. No i bardzo dobrze. Że szybko zareagowałem. O, fuck. Szybko, punkty, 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 potrzebujemy punkty.
Dobra, no i już możemy zabierać. Pyk, pyk, pyk. Już wszystko ładnie poszło. I 32 sobie zbieramy. A za powstanie tylko pierwszy z spowodowaną chorobą. 25 komplety, no problem. Pora zwalcz lek. No oczywiście, będę zwalczyć powoli. Ej, szybko to leci. Kurde, wszystko. Tylko skupiałem się. Chyba nudność. Ludzie, nie róbcie tego. 32, 32, szybko, szybko, dobra. Leci, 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 bardzo szybko to leci. Dobra. India chyba. Się załamują, chyba. Ale leci Peru, anarchia. Już tutaj leci. Jest Peru. Tu jest Peru. No już nikt tam nie żyje. Peru rząd upadł. Pięknie to leci. Jeszcze śpiączka mało daje śmiertelności. Możemy sobie to dodać, to dać. No i 35. No zobaczcie. Może jeszcze wymioty damy zaraz. Za ile? 11. Pałka rząd upadł. GG easy. Jeszcze kilka ludzi na tym świecie i koniec. Tak właśnie przyjaciele zniszczyli ludzkość. Troszkę gadałem, bo musiałem się skupić. <coughs> Jeszcze dwa. To kopiemy im. O, w Egipcie już powoli nikogo nie ma. No, rząd upadł w Egipcie. O, biegunka zaraz pójdzie. Kiedyś miałem, właśnie przez to. Miałem biegunkę kiedyś. A ja jak o tym mówiłem. Ale wymiotów nie miałem. Nudności. No tak, nie chciałem się iść do szkoły.
30, 20 tysięcy, 10 tysięcy, 5 tysięcy, 4, 3, 2, 1. Bum. I przyjaciel wyeliminował całe życie na ziemi. Moja bakteria zwana przyjaciel właśnie opustoszyła świat w ciągu 917 dni. Jak widzicie, tak to szło. Byłem w Chinach. Potem poleciałem sobie do Azji Wschodniej, do Chin i do Pakistanu. No i tak to się skończyło. Postęp badań bardzo mały. Już miałem tyle zarażeń. No. Nowy typ genu. Zobaczymy jaki. Jutro gramy na wirusie, jest troszeczkę trudniej. Wirus troszeczkę trudniejszy jest. No raczej nic nowego nie dostałem. Nawet zamknięte granice lądowe. Zwiększa zaraźliwość w państwie startowym. To by się przydało. No. Jeszcze można grać na haksach, ale potrzebuję wszystkich na normalu. Iść, przejść. No. Więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że się spodobało. Nie zapomnijcie dać łapki w górę i subskrypcję. To by było na tyle. Trzymajcie się. Cześć.